Stałem już, kiedy sędzia wywołał moje nazwisko. Nie planowałem wstawać tak szybko. To po prostu się stało. Jakiś instynkt we mnie wiedział, że w momencie, gdzie otworzę usta, coś w tej sali sądowej pęknie. Moja żona zaśmiała się, zanim w ogóle się odezwałem. Ostry, wyćwiczony śmiech, taki, który tnie skórę, nie zostawiając śladu. Jesteś zbyt biedny, żeby zatrudnić adwokata, powiedziała na tyle głośno, że jej nowy mąż, jej niedawno zdobyty mąż, mógł się uśmiać obok niej. Publiczność zamruczała, drwiąco, współczująco. Wchłaniałem każdy dźwięk jak człowiek, który zapamiętuje echa w jaskini, którą zaraz ma zostać pogrzebane. Nie mrugałem, nie oddychałem. Patrzyłem tylko na jej pierścionek, ten, za który zapłaciłem, teraz znajdujący się na tej samej dłoni, którą trzymała innego mężczyznę. Sędzia wyglądał na znudzonego. Moja żona wyglądała triumfalnie. Jej nowy mąż wyglądał na rozbawionego. Otworzyłem usta. Wysoki sądzie, powiedziałem, głosem spokojnym, wyważonym, niebezpiecznie opanowanym. Po moim pierwszym zdaniu cała sala sądowa zamarła, ponieważ nie brzmiałem biednie. Nie brzmiałem jak złamany człowiek. Brzmiałem jak mężczyzna, który już widział koniec tej historii i przyszedł do sali sądowej tylko po to, żeby zebrać jej fragmenty. Ale to nie mój głos sprawił, że zamarli. To, co powiedziałem i fakt, że nikt z nich, nawet ona, nie wiedział, że przygotowywałem się na ten moment na długo przed tym, zanim w ogóle złożyła pozew. Na długo przed tym, zanim wyszła za niego, zanim skłamała, zanim obnażyłem prawdę. Prawda zaczęła się od wiadomości. Wiadomości, której nie miałem zobaczyć. Jej telefon zabrzęczał o drugiej czternaście w nocy, o godzinie, kiedy uczciwi ludzie śpią, a winni się spowiadają. Przewróciła się na drugi bok, myśląc, że śpię, i szepnęła, on nie może wiedzieć. Jeszcze nie. To zdanie nie było przeznaczone dla mnie, ale wystarczyło, żeby rozplątać mój świat. Następnego ranka nie mogła spojrzeć mi w oczy. Przygotowywała śniadanie z entuzjazmem zakładnika. Jej uśmiech był maską, która już nie pasowała. I wiedziałem nie wszystko, ale wystarczająco. Miesiąc później złożyła pozew o rozwód. Dwa tygodnie potem wyszła za niego. Pięć dni później zabrała mnie do sądu o majątek, którego nie zarobiła, i pieniądze, których, jak myślała, o nie miałem. Ale coś głębszego już gniło. Coś, o czym nie wiedziała, że już zacząłem to rozkopywać. To nie była tylko zdrada. To nie była tylko niewierność. To było dziecko. To, które twierdziła, że jest moje. To, które mnie związała. To, które nie miało moich oczu. Nie skonfrontowałem jej. Nie oskarżyłem jej. Po prostu patrzyłem, słuchałem, robiłem notatki i planowałem.
Ponieważ milczenie jest najostrzejszym ostrzem, jakie zdradzony mężczyzna może trzymać. Podczas gdy ona świętowała nowe życie, ja budowałem sprawę, o której nie miała pojęcia, że istnieje. Billingi telefoniczne, wyciągi bankowe, peregany z hoteli, testy D N A. Każdy element był traktowany spokojną precyzją chirurga usuwającego coś chorego. Udawałem normalnego. Udawałem cierpliwego. Udawałem słabego. Ludzie ujawniają więcej, kiedy wierzą, że jesteś nikim. Jej nowy mąż raz zaśmiał się ze mnie w sklepie spożywczym, obejmując ją ramieniem. To ten facet, którego zostawiłaś, powiedział. Uśmiechnęła się, jakby wygrała jakiś konkurs. W środku coś zimnego się przesunęło. Ale nic nie powiedziałem. Po prostu zebrałem ostatni dokument, którego potrzebowałem, raport D N A. Jej syn nie był mój. Jej romans trwał trzy lata. Cała jej sprawa przeciwko mnie była zbudowana na kłamstwach, a ja trzymałem każdą prawdę jak zapałki czekające na zapalenie. Czekałem do rozprawy, do momentu, aż się do mnie uśmiechnęła z wyższością, do momentu, aż uwierzyła, że już wygrała. Wtedy podałem sędziemu zapieczętowaną kopertę. Nowe dowody, powiedziałem. Moja żona zmarszczyła brwi. Jej mąż pochylił się do przodu. Sędzia otworzył teczkę. Cisza się rozciągnęła, gęsta i dławiąca. Potem sędzia spojrzał na nią. Proszę pani, to dziecko nie jest jego. Cała ta sprawa jest oszukańcza. Jej twarz odpłynęła, usta się otworzyły. Nic z nich nie wyszło. Ręka jej męża opadła z jej ramienia, jakby dotykanie jej go parzyło. Nie uśmiechnąłem się, nie mrugnąłem. Po prostu patrzyłem, jak pęka od środka. Kiedy sędzia oddalił sprawę z prejudykatem, wreszcie odwróciła się do mnie. Jej głos drżał. Dlaczego? Dlaczego nie skonfrontowałeś mnie? Pochyliłem się na tyle blisko, żeby tylko ona mogła usłyszeć. Ponieważ kłamiesz, kiedy cię konfrontują, ale załamujesz się, kiedy cię przypierają do muru. Jej oczy wypełniły się czymś pomiędzy winą a przerażeniem. Jej nowy mąż wstał, szepnął coś wściekłego i wyszedł z sali sądowej, nie oglądając się na nią. Wyciągnęła do mnie rękę. Instynkt, desperacja, panika. Zrobiłem krok w tył. To była moja zemsta. Nie krzyk, nie wściekłość, tylko dystans. Dystans, którego już nigdy nie będzie w stanie pokonać. Poszła za mną na korytarz, głosem drżącym. Proszę, nie chciałam. Zatrzymałem się. Chciałaś każde słowo, powiedziałem. Po prostu nigdy nie spodziewała się konsekwencji. Jej kolana ugięły się. Jej świat runął.
Mój nie. Przeszedłem obok niej, nie czując niczego, ani złości, ani smutku, tylko pustkę. Niektóre prawdy nie uwalniają cię. Oni cię odłączają. Kiedy wyszedłem na zewnątrz, zimne powietrze uderzyło mnie w twarz. Czyste i ostre. Zdałem sobie sprawę z czegoś cicho niszczycielskiego. Ona mnie nie zrujnowała. Ona mnie ujawniła. I to wystarczyło.